No hej, z tej strony Szafirek. No i jak pytacie właśnie, dlaczego tak długo nie ma odcinka? Bo wrzuciłem odcinek wcześniej, no i to jakby się nie wgrało, no i się nie wrzucił ten odcinek. No i to jakby po prostu się odcinek nie wrzucił i mamy też nowego zadymiarza. Przepraszam, że tego nie nagrałem. No i coś tutaj mamy za darmo. Pan P, coś, jakieś punkty. Podwajam żetonów, aha. Monetki. Za darmo. Dobrze, okej. Okay. To zagramy, o, nowe wydarzenie mamy. To może zagramy sobie zbiór klejnotów. Dobra, ładuje się już. Dobra, jesteśmy. Ła! Ojej! Daryl, nie zauważyłem Daryla. Pewnie przegramy. No. Źle nam idzie, naprawdę źle. No to, no już lepiej teraz nam idzie. Oj, zginąłem. No dlaczego nasz nie bierze tych klejnotów, no? Beznadziejne, no. Dobra, rozwalamy tego Poco. No nie da się go rozwalić, no kurde. Dobra, mamy trochę tych klejnotów. Kurde, no. No i teraz niech się chowają. Dobra, wygraliśmy.
Dobra. To teraz zagramy sobie... A, to tak się chyba po prostu klika, tak? Nie, dlaczego nie mogę? Zadymy mogę, tego nie mogę, to mogę. Dobra, gra solo i Rose'ą. Ulepszymy. Starcie solo start.
Time to take care of the weeds.
No co, jakieś skrzyneczki sobie porozwalamy. El Primo mamy. Rozwalimy sobie El Primo. Dobra. I tutaj rozwalimy też sobie. No jak się nazywa? No nie wiem, jak on się nazywa. Dobrze. No i teraz idziemy dalej.
I rose to the occasion.
Poczekamy może aż ta Penny będzie mniejsza, bo na dobra. Jedziemy. No jeszcze trochę życia. O, co? Jakim cudem, kurde, no? Dobra. No to dalej lecimy. Dobra, jest taka szybka rundka. A, jakby ktoś nie wiedział, to może tutaj właśnie zagrać sobie taką gierkę. A my właśnie to zrobimy. Teraz tak, przenosi nas do wyszukiwarki internetowej. Czy coś takiego. No i coś tam, coś tam, tu, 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 tu. Ładuję. Dobra. Jakby ktoś nie wiedział, to jest bardzo fajny odcinek. I musimy grać ośmiobitowcem.
Aha. No fajnie, naprawdę się trudno gra. Musimy... To... Idzie chyba nam na razie dobrze. <gasps> No nie. Rozwalimy sobie tutaj jednego. Dobrze. Oj, oj, coś nam słabo idzie. I teraz jak strzelamy. Wow, jak fajnie strzelamy teraz. Oj, coś nie... Trudno jest. No i co, będzie jakiś boss? Oj, dostałem, dostałem. No nie. No nie. Ale posłuchajcie mnie. Ja chciałem tylko wam powiedzieć. Niech się załaduje.
Rosa is my name, Botany's my game.
Jak macie już tego 8-bitowca, to klikacie na niego tam kilka razy. Po prostu klikacie cały czas na niego. Tak dużo razy bez przerwy na niego klikacie. No i potem ładuje się gierka. No i jest jakiś poziom pierwszy, poziom drugi, poziom trzeci. No jak przejdziecie tą gierkę, no to was znowu wywala do gry tej Brawl Stars zwykłej. No. Więc taka ukryta wersja jest, tak jakby ktoś nie wiedział, w 8-bitowcu. I może w kolejnym odcineczku spróbujemy sobie przejść tą gierkę. W kolejnym odcinku. A w tym odcinku chciałem trochę pograć i pokazać wam ukrytą właśnie funkcję 8-bitowca.
Don't mess with Jess.
Wiecie co, ulepszę sobie tą Jessie, bo ja lubię nią grać. No więc tak, odcinek już będzie kończony. Z tej strony Szafirek. No i cześć!